Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postawiłem na taki odcinek niskobudżetowy, wkład 21 zł i mam dwie zdrapki za 3 zł, szczęśliwe linie, no i tą krzyżóweczkę, no i trzy zdrapki za 5 zł. Podkowa szczęścia, walizka pieniędzy i dużo kasy. No zobaczymy, taki niskobudżetowy odcinek. Wiecie, zawsze można jedną zdrapką w tym wypadku zrobić sobie plus na odcinku. Oby tak było. Idziemy może na początku od krzyżówki, a skończymy na szczęśliwych liniach może. Tak to zrobimy. Wkład 21 zł, czyli niedużo. Nawet jak nic nie wpadnie, to trudno. Z numerem 90 mam krzyżówkę. I co? Szukamy tutaj wyrazów słów. Oby jak najwięcej. Mamy N i W. Nie naddrapywałem, bo mało tych zdrapek, więc szybko pójdzie. A nie lubię jakoś naddrapywać zdrapek. Wolę po całości. Staram się, żeby te odcinki tak nie były długie. Tak dobieram zdrapki, żeby było w miarę ok, szybko. Y, C. Tutaj mamy Y, mamy Y. Bo jestem ciekawy, ile tutaj wpadnie w takim miksie. Czy można coś fajnego wydrapać, mając taki niski wkład. Mamy V i D. No V widziałem tutaj jedno. Tyle. Chyba tyle, więcej nie widzę. I i L. Mamy L, mamy I. Jest I. L. No tego L trochę dali, więcej niż I. Dobra. Kolejno P i F. No te F to jest taka piękna litera. Dobra. No P też się nie spisało niestety. Podobnie jak F. Dobra. O, mamy A i U. No to trochę sobie podrapiemy tego A.
Trochę nam się odsłoni. A czy wyraz jakiś się utworzy? Zobaczymy. Ale coś chyba nie tym razem. Chyba A jakoś teraz w tym momencie nie da nic. R by mogli dać, to by były przynajmniej dwa wyrazy. Na pewno. Dobra. O, E mamy. E i S. No to też fajne. E i S. Tutaj mamy, no E, T brakuje. No tutaj jeszcze jest A. S, S, no O by dali. O, mamy pierwszy wyraz syn. Fajnie. O, to by też dało fajnie. Kolejną mamy G i M. No, będą krążyć, krążyć, aż w końcu nic nie dadzą. G i M chyba zdrapane. I ostatnie dwa J i B. Falbana, drugi wyraz dopiero. I chyba na tych dwóch skończymy niestety. No, znowu było blisko, jak to zawsze jest. Mamy US, czyli jest pustak. To co, weźmiemy sobie dużo kasy teraz. Z numerem 40 mam. Szukamy wygrywających liczb i dodatkowo pliku wygrywające liczby 13, 22, 21, no tak bliziutko znowu i 23, patrzcie, 21, 22, 23, no często niestety to nic nie daje. Zobaczmy, jak tym razem. Będą krążyć pewnie, dokładnie już krążą, 24 już zaczynają kusić, 1, 11, 12, 23 jest wygrana. Jednak to coś dało. Super. 33, to już zera nie będzie. 32, 19, 29 i 3. A tutaj mamy, no jest 5 zł. To fajnie. To jeszcze ile? 16, tak? Dobrze liczę. 16 zł jeszcze musimy odzyskać, żeby było na zero. Ale i tak super, że coś wpadło na taki miks. Walizka pieniędzy z numerem O 28 mi pani podała, mój numerek. Szukamy wygrywających liczb, podobnie jak w Dużo Kasy, tylko że tutaj walizki szukamy jako symbol taki dodatkowy.
Wygrywa tutaj 39, 21, 28, o patrzcie, 28, 28. Też ciekawie się zapowiada i 54. 47, dawno walizki w ogóle nie widziałem. 45, 24, 55, a i krąży. 13, 49, 35, 19, 26 i 57. No niestety ta walizka nie jest pełna, jest pusta, szkoda. Czyli te kontrolne, różne. Dobra. To co? Została nam tylko jeszcze podkowa szczęścia i szczęśliwe linie. Szczęśliwe zdrapki na koniec, akurat tak wyszło. Szukamy wygrywających liczb i podkowy jeszcze, zdrapka z numerem 31. A wygrywające liczby to 11, 14, 23 i 22. Patrzcie, bliziutko znowu. A mamy 42 za wysoko. 17, 57, no nie mamy tak wysoko. 35, 37, no dają nam tak wysoko. 29 też za wysoko. 13 blisko, tym razem 39 nie mamy. 31 nie. No i 44 też nie. No ciężko coś w tej podkowie znaleźć. Dwie kontrolne tylko potrzebuję, są V i D. Dobra. Pustak. Co, skończymy na jednej wygranej? No i dobre i to. Na końcu mamy szczęśliwe linie. Może tutaj coś się jeszcze trafi. Korona pik. Jest pik. Koronki w ogóle nie widzę. I słabiutko zaczynamy. O, podkowa i śliwka. Ta podkowa miała się pojawić w poprzedniej zdrapce. A jest korona, patrzcie. Tutaj jest śliweczka dwa razy. Garnek i arbuz. No ta warstwa jest naprawdę fajna tych linii. Naprawdę mięciutko się drapie. No tych symboli nie ma. Trefl i słoń. Powoli poprawiają te warstwy.
Dobra. Dzwon i złoto. Złoto chyba widziałem. Dokładnie dzwon też jest. Złotko, złotko i złotko jeszcze jedno. Kwiat i biedronka. Mamy biedronkę. Kwiatka nie widzę. To co, dajcie gruszkę przynajmniej. Żeby była jedna linia pomarańcza, księżyc. No to truskaweczka by się przydała. No gruszka dałaby dwie linie. Wiśnie, jabłko. No truskawka też by dała dwie linie. Tutaj jest jabłuszko, kolejne jabłuszko. No klucz by dał dwie linie. <laughs> Coraz mniej możliwości niestety. Diament i gwiazda. Gwiazdę widziałem. Diamentu nie ma. Tęcza, kości. No, będą krążyć niestety. Tęcza, kości. No i co, pewnie dadzą sakwę na pewno. No i nie wiem, jakieś puste symbole. No, dokładnie. A winogrono dali, serce i winogrono. No, ale winogrono też nic nie daje. A serca nie ma. No, niestety, ale niskobudżetowy odcinek, 21 zł tylko wydane. A odzyskaliśmy coś, na taki mały wkład mamy 5 zł odzyskane. Więc fajnie, fajnie, coś będzie na kolejny odcinek. Na jedną zdrapkę za 5 zł na wymianę, super. Będziemy mnożyć. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Do następnego. Żegnam. Cześć.